Siemanko, tu Blade i witam was w kolejnym odcinku Black Opsa 2 po dosyć długiej przerwie, ponieważ właśnie się wam będę zaraz tłumaczyć. Ale tymczasem w tle macie grę właśnie Black Ops 2, dosyć starą, nie pamiętam już z kiedy. Gram sobie Peacekeeperem, jak widzicie w prawym dolnym rogu. Po pierwsze jest po angielsku i niestety angielski Black Ops zmieniałem to sobie jakimś tam oddzielnym programem i są błędy takie typu weapon, ten podkreśnik Peacekeeper zamiast po prostu Peacekeeper. Ale to da się przebolić, da się przyzwyczaić. I chyba już to jest zupdate'owane, że jest dobrze. Ale tak, czemu nic nie było? Nie było nic, ponieważ mnie nie było, mi się nie chciało i tak dalej, i tak dalej. I tym podobne, itp. Itd. No, tak. Znaczy, pierwszy tydzień, jak miałem dużo czasu na nagrywanie, to po prostu mi się nie chciało i zacząłem grać w Lola. Nie wiem czemu, ale jakoś tak wyszło. Teraz tego, w sensie, no... LOL jest bardzo uzależniającą. LOL jest bardzo uzależniającą grą. Tak sobie myślisz, zagram sobie jedną grę, trwa 40 minut, ktoś do ciebie pisze, chodź zagrasz ze mną, kolejne 40 minut. Nagle dobra, ostatnia gra i sobie i spadam, tak? No to nagle zamiast tam, o, pół godzinki mam, to spoko. To nie, godzina, spoko, straciłeś właśnie 3 godziny swojego życia i nara. No i tak. W kodzie czy w innych grach to możesz sobie przerwać w każdym momencie, tak naprawdę i tak. Właśnie to jest ten element, takie zobowiązanie, że trzeba się przełamać, żeby skończyć tą grę, żeby już nie było tego jeszcze jedna gra, tylko dzisiaj sobie zagram dwie gry i tak. To najwyżej tam jak się skończy w 15 minut, jak ja skończyłem przed chwilą, to wtedy zagram jeszcze jedną dodatkową, czy coś w tym stylu. Ale tak, więc <laughs> jeśli nie zaczęliście jeszcze grać w LoL, to nie zaczynajcie, ponieważ to bardzo uzależnia. A zamiast tego ja sobie ściągam właśnie sobie grę Terra. Kumpel mi polecił, jest to MMORPG. Jeśli chcecie zagrać, to piszcie. Ja jeszcze nawet nie odpaliłem tej gry, więc <laughs> wam nie powiem na jakim serwerze, ale coś czuję, że właśnie, w sensie lubię takie MMORPG. Grałem w Guild Warsy jedynkę bardzo długo. Dobra, nie chuja niedługo, ale grałem w Guild Warsy, bardzo mi się podobało, więc myślę, że jak się wciągnę, to będzie dobrze. Jeśli chcecie, to zapraszam, będzie fajnie, przyjemnie, bardzo miło.
I jeśli może słyszycie, to jestem trochę podchorowany, więc przepraszam za mój głos. I też dawno nic nie nagrywałem, nic nie mówiłem do tego czegoś, więc w ogóle się nic nie trzyma kupy i nie jest poskładane. Ale za to, jak właśnie zauważyłem, mówię trochę inaczej, trochę bardziej płynnie, trochę bardziej rozbudowanie i tak dalej, i tak dalej. Tak, a tutaj macie rzeźnię, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli źle pamiętam, to kilka chwili. <laughs> Statystyk w tej grze niestety nie pamiętam, ale mogę wam powiedzieć jakieś oczywiste rzeczy, typu gram tutaj Peacekeeperem na skillstreakami VSAT, Lodestar oraz pieski. Mam Semtex i radar, taki czujnik pulsu, nie wiem, jak to się nazywa. Ale muszę wam powiedzieć, że czujnik pulsu jest w sumie zajebisty. Jeśli chcecie sprawdzić, czy ktoś gdzieś jest, to rzucacie sobie czujnik i on wam mówi. Również jeśli rzucicie go dobrze do góry, to widać, jak z samej tej kulki wypadają czerwone laserki, które wam namierzają przeciwników. Więc możecie rzucić go daleko i zobaczyć przy okazji wszystko po drodze, co jest wystawione. Ponieważ jak już sam odkryłem, to musi być bezpośredni zasięg pomiędzy kulką a przeciwnikiem i wtedy się pojawia właśnie ta czerwona linia i możecie tak wyczaić przeciwników. I to wam też daje widok na dłuższą drogę niż tylko jedno miejsce. Ale również przez to nie widać przez ściany. Chociaż już nie pamiętam, czy widać, czy nie widać. I tutaj jest Lodestar i będę musiał przyspieszyć grę, ale to zaraz się załatwi, wszystko będzie dobrze. Chill out. Tutaj oczywiście rzeź piesków, jak widać. Ale tak. I ostatnio jak się was pytałem właśnie ten miesiąc temu, co chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, to powiedzieli, duża część powiedziała z was, duża... Tfu, kurwa mać. Przepraszam. Duża ilość was powiedziała, że chcielibyście Borderlandsa 2. Więc jeśli nadal utrzymujecie tą decyzję, to nagram Borderlandsa, <laughs> jak będę miał jakiś czas. A generalnie teraz właśnie są matury i lekcje mam od 12, ale dobra, pierdolenie straszne, więc ja się z wami będę żegnał po chwili. Piszcie co chcecie, chcecie to dołączajcie do mnie w terze, 3, 3, 3, w tej grze fajnej. Więc pozdro, jestem Blade.